Hej, tutaj janek1105, witam was w nowym odcinku na kanale z mojej serii Survival. Dzisiaj jestem w takim terenie typowym miejscu, ponieważ bardzo dużo się zmieniło tam i na razie nie chcę wam tego pokazywać. I za chwilę wam to pokażę, ale no nieważne. A jeszcze przed chwilą chcę was prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcję na kanale, żebyście nie przegapili żadnych nowych odcinków. Ponieważ jak zauważyliście, oj, mam nadzieję, że nie widzieliście, odcinki są codziennie na obecną chwilę. Bo na razie bardzo chce mi się nagrywać tą serię. Oj, no już, no troszkę tam widzicie, no. I tego. Więc, no, możecie chociaż to docenić, zostawiam właśnie tą łapkę, ale nieważne, zacznijmy już ogólnie, tylko że no nie chcę tego pokazać, więc zróbmy, czekajcie, jak to <laughs> zrobić teraz? Dobra, zróbmy może tak. Czy ja dobrze idę? Więc uwaga, uwaga. A to mój domek. Ogólnie sobie też tekstury włączyłem, ponieważ mi trochę się bugowały. Ale nieważne, tak wygląda mój domek. <laughs> Może nie jest to najlepszy jakiś, wiecie, piękny domek, ale mi się bardzo podoba ogólnie. Ogólnie dachów według mnie jest najgorszy, w sensie ja ogólnie dachów nie umiem robić jakby dachów, więc jakby się zdziwiłem, że ten dach i tak nie wyszedł. Tutaj też takie boki, tutaj muszę bardziej jeszcze dodać. Ogólnie pokażę, tutaj ten domek został, w sensie będzie to ogólnie, w ogóle noc jest, mam pokojowym, za chwilę się prześpimy ogólnie. Tutaj jest buda dla mojego psa, który sobie siedzi tutaj <laughs> teraz. Wszystko stąd zabrałem, to jest tylko crafting, tak zauważając, i tutaj już nic nie ma, poza węglem i pochodnią. Więc no, więc teraz właśnie to jest, tego odprowadzę was się, w sensie ja tylko go praktycznie zbudowałem, ja tam dekorowałem, nie za bardzo dekorowałem, tylko w sensie dekorowałem magazyn jak gdyby. I tutaj jeszcze zrobiłem, jak wiecie bądź też nie, tutaj w drugim odcinku na końcu byłem. Tutaj właśnie zeszłem i tutaj sobie to wszystko zamurowałem i tutaj zrobiłem zagrodę taką dosyć dużą. No bo jednak będzie to potrzebne. No potem też ta farma trzciny się bardzo powiększyła, jak widzicie, no. I tutaj ogólnie będzie projekt na kolejny odcinek, ale no nie zdradzam na razie. To będzie na kolejny odcinek i wiem, że ja ogólnie mówię, że nic nie będę robić poza odcinkiem, ale no trochę mi nie wyszło. Troszkę mi to nie wyszło, no. Ale nieważne. Myślę, że też takie jednak trochę będę robić jednak poza odcinkiem, bo w sensie głównie w weekendy mi się wydaje, będę robić poza odcinkiem, bo jakoś weekendy nie chce mi się aż tak bardzo, a zazwyczaj też nie mogę po prostu weekendy. Więc no. Ogólnie od razu mówię, że kolejny dzień też będą filmy, na pewno będą filmy codziennie, ponieważ mogę. <laughs> Więc tak, wejdźmy może wreszcie do domu. Rozumiem, że dom kompletnie nieskończonego w środku, no ładnie to może ładnie to wygląda od zewnątrz. Jest on tylko duży, jak gdyby też projekt, jak gdyby nie ma projektu, jak gdyby tego domku, po prostu sobie tak z głowy go zrobiłem, tak o.
Mi się wydaje, że może gdzieś ktoś taki zbudował, ale jak gdyby ja nie szukałem nigdzie, wiecie, jakiegoś projektu domku, żeby go zbudować, po prostu sam to zrobiłem. Tutaj <laughs> niedokończony piękny dywanik tutaj. Tutaj będzie kuchnia najprawdopodobniej, bo tutaj jest taka jakby taka zasłonka, można by tak powiedzieć, zawsze w kuchni jakby lubię w Minecrafcie budować właśnie takie jakieś zasłonki albo ze szkła, albo właśnie z takich, jak to nazywało, płotków. Tutaj w sumie nie wiem, co będzie, tutaj jest pusty pokój numer 1 po prostu. Tutaj jest pusty pokój numer 2, ale tutaj już jest zejście na dół, w sensie to jeszcze też nie jest skończone, ale tutaj jest taki tunel, tu przeniosłem portal na środek i tu będzie zejście. I z drugiej strony domu jest to samo, więc jak gdyby <laughs> tego fajnie mi się daje to wygląda nawet, tylko tutaj jeszcze muszę to dokończyć. I tutaj mi się da jakoś udekorować muszę ten korytarz. Teraz może przejdźmy do magazynu. Magazyn jest za tym, za schodami. Gdzie wygląda on o tak. Jest trochę dziwne, ale w sumie tak pomyślałem, że ja chcę mieć taki magazyn i będę miał taki magazyn, jakby może nie zbyt duży, ale mi wystarczy, no więcej wszystko tu jest, jak gdyby tutaj jeszcze są skrzynki, 6 skrzynek niezapełnionych. I zobaczcie, tutaj taki bajer normalnie. Tutaj jest taki poziom enchantingu, kowadła i tego. I też bardzo fajnie to wygląda z tymi, z łańcuchami. Jaki dźwięk! Nie wiedziałem nawet, że taki dźwięk jest. XD. Dobra, nieważne. Tutaj ogólnie też mnie zaatakowała jedna gromada, w sensie tak dosłownie sobie włączyłem normalnie i tutaj tak za okna. O, tego gromada mnie przyszła odwiedzić, no i ją po prostu zabiłem i tyle. No ogólnie więcej wszystko jednak budowałem na pokojowym, bo nie chciałem się uczać z potworami. Niestety, też parę razy byłem w netherze. I parę razy poginąłem niestety, ale to nieważne. Tutaj jeszcze coś mi się przepala, tak szkło mi się przepala, trochę chyba za dużo. Chociaż nie, to na kolejny projekt. Dobra, tak wygląda magazyn, myślę, że jest ten kreatywny. Jak gdyby nie widziałem nigdzie takiego magazynu, bynajmniej na polskim tubie. Właśnie myślę, że ktoś taki zrobił, ale w sensie jest naprawdę taki fajny, że chciałem właśnie coś z tymi zrobić, jak gdyby ze slime blokami, ale powiem wam, że chyba najwięcej czasu mi to tutaj zajęło zrobienie mechanizmu <laughs> tego, żeby to zrobić naprawdę. Ja jestem tak zły w redstone, ale naprawdę to mi zajęło chyba z pół godziny myślenie nad tym, jak to zrobić. Bo tutaj nie, bo tu nie mogłem, bo nie. Tu nie mogłem, bo nie, bo mi wszystko podnosiło się i w ogóle, więc naprawdę to była jakaś katorga i dom. Po drugiej stronie, nie wiem, czy wam tu pokazałem spokój, tutaj jest kolejne przejście na dół, więc no tu już nic więcej. Teraz przejście na górę, na której też nic nie ma, w sensie jest, łóżka są, ale nieważne. Tutaj gdzie nie ma nic, w sensie tutaj trzeba będzie coś dać, ale tu jest ogólnie magazyn na dwa właśnie piętra jakby. Tutaj jest kolejny pusty pokój, tutaj też.
Tu też w sumie jest kolejny pusty pokój i tutaj też. Chociaż tu są z tego i to trzeba będzie zakryć, bo no troszkę miejsca mi zabrakło, nie ukrywając. Tutaj jeszcze takie już takie podstawowe dekoracje jakieś tutaj takie zrobiłem i tutaj jest mój, można powiedzieć, sypialnia, w której są tylko łóżka, ale ładny widok, wam powiem. Najpierw też tutaj w ogóle wyglądało, że wodę tutaj wleci i wiecie, jak to fajnie wyglądało w ogóle. Tylko no niestety nie dawało się pójść do domu, w sensie wejść do domu, więc no jednak postanowiłem z tego odpuścić. Ale bardzo, naprawdę ładnie to wyglądało. Więc tak wygląda ten domek. Ogólnie jest tutaj w sumie 3, 5, 7 pustych pokoi do zagospodarowania. Jak to powiedzieć? Zagospodarowania. O. <laughs> I tego, i tyle. Jeszcze, a, i do Netheru jeszcze chciałem iść ogólnie. Zrobiłem ogólnie drogę do mob spawnera, tego co wam tam pokazywałem chyba w odcinku numer 3. Bo potrzebowałem tam level trochę. No ogólnie też drzewka trochę posadzane, no dużo do tego poszło wszystkiego. A, i jeszcze mogę wam pokazać, ile diamentów mam. Może nie zbyt dużo, ale już co widzicie, mam wszystko jakby diamentowe. Fajną siekierę udało mi się zrobić fajną łopatę i no mieczyk jeszcze właśnie nie, bo <laughs> mi się nie skończył jeszcze. No, a w sumie mam 33, to może ci zenchantujemy. Ja chciałem iść do netheru. Ogólnie możemy się teraz w ogóle przejść do tego. Pokażę wam drogi, jakie zrobiłem. Może to nie jest zbyt piękne, ale no zawsze jest chociaż. Tutaj ogólnie między tutaj to ubezpieczyłem sobie. Tu jest droga do mob spawnera. Ja się go tam jeszcze nie zrobiłem, będę to robić za niedługo. A w ogóle miałem włączyć tego, żeby było to może trochę, żeby może coś mi zabiło. <laughs> Nie no. To ja w ogóle się wspomniło. Tam jest ogólnie droga do wioski. To ogólnie ma chyba 100 parę, 120, 130 kratek jakoś. Bo ta wioska jest akurat daleko. Niestety. Ale no. Się opłacało, wam powiem, bo nie chciałoby mi się co chwilę 1000 kratek, wam powiem, przechodzić, więc dzisiaj chyba mi się zajmiemy się tym. Bo chyba tylko to nie jest nieskończone jakby w kwestii, wiecie, wykupywania, budowania. Tylko dekorowanie teraz mi się przydało tego domu. No więc dobra, trzeba wziąć trochę pochodni, jeszcze sobie hełm załóżmy. Gdzie jest tego? Tu jest... I widzicie, też dużo gliny sobie nakopałem, w sensie było tak, że na chyba o 23 jakoś tak usiadłem na godzinkę i tak chodziłem, wiecie, w jednej linii w wodzie z drzwiami i sobie kopałem tą glinę, bo tam wiem, że jeden wieśniak ogólnie chce, więc sobie trochę już rozszerzowałem. Mam półtorej staka szmaragdów. Co chciałem pochodnie, chciałem. Ze stak pochodni nam chyba powinien starczyć na razie. No.
Ogólnie też w ogóle mam nadzieję, że wam się domk ogólnie podoba, bo mi się bardzo podoba, powiem. Ten chyba jest lepszy, jaki zrobiłem. O, tutaj coś się pali. Patyki. Nie mam patyków. Chyba 8 to będzie na 16. Nie, to nie będzie, bo to po 4. A nie. Dobra, nieważne, mamy stak pochodni. Jeszcze trochę, jeszcze odłóżmy to. I dobra, idziemy kopać w sumie. No. Ogólnie wam powiem, że chyba ten dom budowałem, w sensie w piątek tak usiadłem te jakby można powiedzieć, nie ściany. Chciałem powiedzieć ramy, ale chyba powiedzieć ścianę to zrobiłem i tego, i powiem wam, że już weekend jak wsiadłem na tym to skończyłem. Ogólnie sobie bardzo dużo słuchałem tego YouTube'a, w sensie nie może nie muzyki, jakichś tam filmów sobie sporo słuchałem długich i jakoś to wam powiem poszło. No, ogólnie przyjemnie się wam powiem budowało jakoś, nic za bardzo poza tym slime blokiem nie sprawiało mi zbytnio problemów. Ogólnie to może najpierw zróbmy taki tunel, można powiedzieć, do tego, gdzie ja mam kopać, do kiedy ja mam kopać. No, może jakieś diamenty znajdziemy czy coś. Ja w ogóle nie wiem jeszcze tego, jaką miniaturkę będzie w odcinku 6. O, coś tutaj jest. Dobra, wchodzimy tu. Dzień dobry, ktoś tu jest? Nie. Nie wiem, ja mam włączony normalny, ja mam włączony. Ale ktoś tu jest? W ogóle duża jaskinia. Gdyby. Dobrze, to jeszcze sobie włączę wybuchanie creeperów, gdyby to jest naprawdę fajne, gdyby. Chyba też to jest, też się włącza wtedy, jakby rendermany bloków wam nie zabierają. Coś tu będzie, czy nie? Czy dojdziemy jeszcze do tamtej jaskini tego? To w sumie jest tylko możliwe. Powiem wam, że duża ta jaskinia. Dlaczego zawsze jak ja trafię na jaskinię, to musi być jakaś duża? Halo. Nie lubię dużych jaskiń. A tu w ogóle nic nie ma. Jakby taka jaskinia była, to ja bym się ucieszył, bo nie musiałbym aż tyle chodzić. Okej. Coś tu jeszcze jest? W sensie tu do góry poszłem, coś tu było w górę? Chyba nie. A żelazo w sumie chyba może się przydać, więc możemy go wziąć. To żelazo w sumie jak znajdziemy jakieś diamenty, to też lepiej wykopać, bo mam ogólnie fortunkę 3 na kilofia. Chyba tylko wydajności 5 ja mam. No, naprawę mam w ogóle, więc też to jest fajne. To lepiej mieć na drugim. Okej. To jeszcze jest trochę żelaza.
Te też <laughs> tak nie mogę się przyzwyczaić do tych tekstów, wam powiem, bo ogólnie grałem na tym Faithfulu z 1.7 wam pokażę. Czekajcie. Które to było? To było chyba to. Gotowe. To tak nie mogę się przyzwyczaić, bo taka pikseloza mnie złapała, wam powiem trochę. Tak to bardzo dużo pikseli widać, a tak to według mnie jakieś zgrabnie na tym Minecraft, nie wiem. Tak moja opinia jest. Jakieś za chwilę zmienię znowu. To już wykopię to. Ale chyba lepiej nagrać na najnowszej wersji, jak gdyby teksturpaka. No. W ogóle też nic tego ostatnio może mi to zmieniło tego. Zawsze było z takim, nie wiem. Zawsze to było na takim białym tle i tak też na czerwonym tak dziwnie. Tutaj było żelazo? Nie. Się pokopiłem, jak już jestem. W sumie tu żelazo, taki odcinek kopalniany. Bo w sumie nie zrobiłem żadnego takiego odcinka, tylko sam byłem głównie, więc... O! Dobra, pana bierzemy. Pana bierzemy. Nie mam, mam name taga, mam name taga. Jeśli się potem nie będzie chciało mi się po prostu transportować tych wieśniaków stamtąd, w sensie to jest to kratek, ale niby, ale jak już jesteś na miejscu, to możesz tu zostać. Ja chyba nie mam weaknessa. Jak się robiło weaknessa? Za chwilę sprawdzę, mam na telefonie aplikację. Ale do craftingu. No chodź tu. Ja już 31 tego żelaza. Szybko poszło. Gdzie ja to miałem? Tu. Trzeba mu przejście zrobić. No, odsuń się. Chodź tu. No. Inteligentny na maksa normalnie. Inteligentny jesteś. Czy ty serio nie złapiesz, że tam jest kratka i że ty możesz skoczyć? O, załapałeś, że to jest kratka i możesz skoczyć. Zaraz idziemy do góry. Chyba i ogólnie będzie dla ciebie, wiesz, ekskluzywnie, ponieważ <laughs> mamy 7 wolnych pokoi. Tylko nie wiem, czy tego... To nie wiem, a w sumie a jakiego tu przeprowadzę? No czekajcie, zrobimy coś prowizorycznego na razie. No tak na pewno. Tak, uznajmy. On chyba potem nie wskoczy. Serio? Nie zauważył, jak ja poszłem do góry przed nim dosłownie. Wszędzie na szczęście ma drzwi, więc się nie wydostanie.
Gdzie? Nie wiem, to chodź tutaj, jak już z tej strony przyszłeś, to chodź tu. To nie? Nie wiem, jakoś tutaj nie tak ci chcę się tak zabunkrować. Tak, tak. No. A zapomniałem, że on jednak wyjdzie stąd. Dobra, nie wyjdziesz. Jak się robiło weaknessa, co jest sprawdzę tu teraz już jak mogę. Wieśniaki chyba nie znikają, więc jak gdyby szybko to zrobimy weakness, jak się robi. Telefon, powiedz mi to. Teraz jak to zrobić, bo ja tej aplikacji dawno nie używałem. O. No to chwilę tego sobie popatrzycie na... O, dobra, nie, popatrzcie na niego. O, tutaj. Jaki bym miała kolor tego weakness? Tak, kolejne dobre pytanie. Invisibility, Breathing Water, jest weakness. Jak się robi weakness? Halo. A, z okiem pająka, dobra. To idziemy robić to. Pałeczki Blaze'a mam na pewno. Pół. Dobra. A gdzie ja mam teraz tą? Czekajcie. Kamień. Mam kamień chyba ze sobą, więc no. Oko pająka. Mam jakieś oko? Mamy. Jak się robiło to? Jak się robiło teraz oko pająka? To sfermentowane. Chyba z cukru i z grzyba chyba. O ile się nie mylę. Tylko ja nie mam grzyba. Crafting. <laughs> Jak zrobić oko pająka? Jest. Grzybek. Nie wiem, czy on nie zniknie. Jak ja pójdę do netheru, więc... Zróbmy name taga może. Ja mam name taga, tylko gdzie? Tu mam name taga. Do góry. Też czasem problematyczne, ale działa. Ja nazwijmy cię... No, kto wie, kto będzie wiedział, ten będzie wiedział akurat. A jeżeli to obejrzy. Nie znikaj mi. Rożku. A my idziemy do netheru po te grzyby szybko.
Mi się wydaje, że jak się zabijemy, to wtedy chyba ten znika, nie jestem pewien. Z tego trzeba znaleźć tego grzyba. Tylko nie wiem, czy ja go znajdę tego ogólnie, bo... No tak. <laughs> Oby tu nie było jakichś tych dużych magma cube'ów. Nie widzę, bynajmniej średni. A na szczęście magma cube'ów mamy pod dostatkiem i zapomniałem, że ja nie mam złotych rzeczy. To jest problem. Coś jeszcze mnie tu spotka? Coś jeszcze? Mam nadzieję, że was nie wkurzyłem po ostatnim razie, no. Okej, widzę grzyby, widzę grzyby. Bierzemy je. I się szybko wracamy. Dobrze, to są tylko te pigmeny, te takie teraz jest, można powiedzieć, zreworkowane pigmeny. <laughs> I tego, i że to nie są właśnie te pigliny, które będą mnie bić. Które nie trafią. Ja w ogóle też widzicie, trochę netherracku wykopałem. Jeżeli teraz mnie zepchniesz... No. O, tam widzę jakiś duży. Dobra, nie będziemy tego zatykać. W ogóle 20 minut już mam, więc jednak tego dzisiaj nie zrobimy razem, a w sumie w związku z tym, że ten domek zrobiłem, to mogę jeszcze chwilę pociągnąć ten odcinek. Ale nie, już szybko ten czas leciał. Gdzie jest mój rożek? Zombie. Jesteś tu. Ja mam dużo szkła. Dobrze, chociaż tyle, że ostatnio trochę sobie zainwestowałem w szkło. Ja wody tu nie mam. Tu mam wodę. Na szczęście. Dobra. Dajemy to tutaj. Potem jeszcze tam widziałem, że to trzeba. Proch. Na szczęście mniej więcej wszystko mieliśmy, tylko grzyba nam zabrakło, więc to tyle dobrze ogólnie. A Power Blaze. Dobra. Nie, okej. Ja się w ogóle tak szybko to robię, bo boję się, że on zniknie w ogóle. No. W ogóle to jest chyba ten. To jest chyba kartograf, mi się wydaje, w sensie, bo on ma ten... Jak to się... Monocykl? <laughs> Nie wiem. W sensie to takie aż, widzicie, te okulary z jednym jakby okiem zasłoniętym. Nie wiem, jak to się nazywa kompletnie. No to jest słabość, czyli weakness i teraz proch.
A powiem wam, że przydatna aplikacja taka mam tutaj. Google Play sobie zainstalowałem normalnie. Naprawdę pomaga, jak gdybym. Chyba to z miesiąc temu sobie zainstalowałem jakoś. Więc dobra, już się robi. Mogę chyba jabłko już dawać. Czy najpierw się Weaknessa daję? Chyba jabłko najpierw. A nie najpierw kwiata, bo... No, dobra, mamy... Jest lokalny browar. No, niestety dostałem to. Ty to dostałeś? Tak, dostałeś, dobra. Więc teraz, ej, może ja zrobię cięcie w sumie, bo to tak trochę... No, trochę się chyba jednak czeka, pamiętam. Jakąś minutę. Przy okazji będę się dowiedział, kiedy... Nie, ja myślałem, że ja mam weaknessa. Ważne. To ja sobie w sumie zjem. I widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. Wiatrak se włączę. Mam osiągnięcie Doktor Zombie. A więc tak. Jest rożek. Ja to jest chyba stary wieśniak w ogóle. No tak samo głupi jak w żadnym życiu. <laughs> Nieważne. Nie obraź się za to. Dobra, idziemy znowu na dół. Albo w sumie jest 26 minut, ja i tak trochę potnę, więc... Dziękuję za tego filmu, mam nadzieję, że się on spodobał i tak wiecie, po 20 minut mi się da, że te filmy są całkiem spoko, jak gdyby. No bo jednak 30-minutowe są chyba trochę gorzej oglądane mi się daje. Postaram się ten koniec nagrać TFT, bo na razie mi się po prostu trochę nie chce. I papa.